Wnet tu zjawią się przodkowie. Co ich dręczy, każdy powie. Witaj w samą porę. Ludzie, oto jest ten, który będzie nas chronił. Nie lękajcie się. Wnet zaczniemy wołać zbłąkane dusze. Waszą rzeczą jest bronić nas przed tymi, którym nijak pomóc nie można. Musicie utrzymać złe stworzenia z dala, dopóki guślarz nie skończy dziadów. Potrzebuję czasu, żeby się przygotować. No jak mus, to mus. Czym jest życie? Sami wiecie. Czym jest życie? Sami wiecie. Krótko męko na świecie. To, co po nim następuje. Każdy z nas sam Zaraz zjawią się przodkowie. Co ich ręczy każdy powie. Czy gotowiście na spady? Burza psiakry. Przybywajcie, już czekamy. Zaczynajmy tedy dziady. O pas wiecznym błądzi szlakiem. Nie opuścisz, tego lekkim, jasnym znakiem. Przyznamy, zaklinamy. Czy się mylę? Dobrze słyszę. Duch przerywa nocy ciszę. Niechaj kondzier płonie w żarze, niechaj już się nam ukaże. Niechaj duch zabierze głos, wnet poznamy Ducha los. Kim jesteś? On wie. Bam go przegnać? Nie. Przyszedłem po ciebie, o Odejdź, siło nieczysta! Zaklinam cię światłem wiecznego ognia! Natychmiast przerwijcie tę ohydę! Kiedy mus nam pomóc błąkanym duszom? Idź! Nie będę tolerował nekromancji! Pomóżcie! Odejdźcie stąd, zakłócacie święto. Ci ludzie praktykują czarną magię i niepokoją z Nie możemy na to pozwolić. Nie masz pojęcia o ich zwyczajach. Brać go, a ludzi rozpędzić! Ludzie! Nikt nie rusza się z Nie wolno przerwać kręgu! Bóg wszędzie! Co to, co to będzie? Co to będzie? Źle się stało. Źle. Biada nam. Krew sprawiła uświęconą ziemię. Ale nie wolno przerwać tego, co zaczęte. W czym szkodzi przelanie krwi? Krąg został zbrukany. Zejdą się te, które łakną ludzkiej posoki Jak bogowie pozwolą, nie będzie ich wiele i guślarzowi uda się skończyć. Jeśli chcesz kontynuować, to jestem gotowy. Ludzie, trzeba dokończyć dziady! Szybciej się! Przyzywamy, zaklinamy, duszę każdą przebadamy! Ciemno wszędzie. Głucho wszędzie, wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Coś i szemrze. Coś i piska. Ktoś się zbliża do ogniska. Ciemno, Ciemno wszędzie. Głucho wszędzie, wszędzie. wszędzie. Co to, co to będzie, będzie? Co to, to będzie? Ukiory! Święta Ziemia została zbrukana krwią! Jednak nie dokończymy rytuału! Ludzie! Ratujcie się! Uciekajcie komu życie miłe! Wszystko stracone! Łowcy czarownic musieli dowiedzieć się o dziadach od chłopów. Ten upiór, którego przepędzili, to był duch twojego ojca, prawda? Groził, że wróci i pewnie dotrzyma słowa Guślarz nie boi się starego Jamroza Upiór nazwał cię ojcobójcą Miał rację? Miał Żeby ci pomóc, muszę wiedzieć wszystko Dlaczego zabiłeś ojca? Guślarz nie chce o tym mówić Sam sobie nie poradzisz Przecież widzę, że się boisz Upiór będzie miał nad tobą władzę. Przegnam go, ale muszę wiedzieć, gdzie został pochowany. Prawdopodobnie ciało nie rozpadło się w proch i jest jego łącznikiem ze światem żywych. Jamros leży w bagnie. Poszukam ciała i zobaczę, co da się zrobić. Zakonserwowało zwłoki i ja mroza. Hmm. Guślarz roztrzaskał mu głowę. Muszę spalić to ciało, żeby upiór odszedł. Odejdź ze świata żywych i nigdy nie wracaj. choróbską nie wierzę. Ten tego. Biały wilk, mądry wilk. Czego wam trzeba? Znalazłem ciało Twojego ojca i spaliłem je. Dobrzeście zrobili, on wróciłby po mnie. Jak to było z Twoim ojcem? Naprawdę go zabiłeś? To był zły człowiek. Kiedyś guślarz się go bał, ale potem zbężniał. To, co ojciec robił matce, guślarz nie mógł na to patrzeć. Rozłupał mu łeb się kierą i utopił w bagnie, ale ludzie wiedzieli. Duch pewnie już nie wróci. Dziękuję wam, Wiedźminie. Przyjmijcie to w nagrodę za pomoc. A jeśli kiedyś będziecie potrzebowali ziół lub leków, to guślarz da wam wszystko. Za pół darmo. Biały wilk, mądry wilk. Czego wam trzeba? Potrzebuję kilku składników więc Pokaż, co masz z